Ale mnie kurwa łeb napierdala. Witam wszystkich w jednej grze, która trzyma mnie przed samobójstwem. Jest to oczywiście Age of History 2. A dzisiaj kontynuujemy nasz cykl przechodzenia wszystkich scenariuszy, jakie tylko możemy. Dzisiaj postanowiłem, że powalczymy z tymi co krótszymi scenariuszami, żeby potem móc przejść do ciekawszych rzeczy. Na początku zaczniemy od Football War. Jest to scenariusz, który ma symulować wojnę futbolową, czyli konflikt pomiędzy Salwadorem a Hondurasem. Jako iż Honduras jest mniejszy, a po drugie chyba historycznie atakował w tej wojnie, będziemy nim grali. Zakładam, że to będzie raczej krótka kampania, a my potrzebujemy wojska, a więc już na starcie wkładamy wszystkie punkty, żeby jak najbardziej zmniejszyć military upkeep i postarać się wyrównać siły pomiędzy nami a Hondurasem. Okej, być może gdy rozwijałem ekonomię, dostaliśmy niespodziewany atak od Hondurasu. W sumie powinienem się tego spodziewać, ale myślałem, że AI nie zrobi czegoś aż tak wow. Chyba ta kampania Spartą mnie rozleniwiła, bo tam akurat nikt nas ofensywnie nie atakował. Desperackie walki na ulicach Salwadoru na razie idą na naszą korzyść. Okej, straciliśmy kolejne 400 ludzi, przeciwnik traci dwa razy tyle, rzucając swoich ludzi na dobrze ufortyfikowane pozycje w naszej stolicy. Ja nie narzekam, to daje nam jakieś szanse na zwycięstwo. Okej, udało nam się odbić naszą drugą prowincję, którą jest San Miguel. I to lekko nawet nam nie zwiększyło przychodu, nieważne. Okej, chciałem ofensywnie zaatakować tą armię, ale ona się woli wypalić na naszym forcie, więc nie mam nic przeciwko temu. I po raz kolejny przeciwnik traci ogromną ilość ludzi. Okej, nawet wyszli ze stolicy. Dobra, uważam, że powinniśmy się rozlać, żeby zająć jak najwięcej ich terenu i musimy jakoś wyrównać siły w tej wojnie. Dobra, chyba... Dobra, rzucam chyba wszystko na jedną kartę. Próbujemy zająć Tegucigalpę. Szczerze myślałem, że przeciwnik zrespi tam jakąś armię, ale najwyraźniej się wypalił. No i tym samym kończymy wojnę futbolową zwycięstwem El Salvadoru i mamy kolejny scenariusz z głowy. Kolejnym scenariuszem należącym do gatunku Goofy jest Great Emu War. Jest to oczywiście nawiązanie do tej jakże słynnej australijskiej wojny z Emu. Niestety historycznie Emu nie udało się wygrać z Australią, ale postaramy się to zmienić. Tak jak poprzednio wstawiam wszystko w military upkeep, ponieważ musimy mieć po prostu więcej jednostek niż nasz przeciwnik, a zboostowany income z taksów i produkcji powinien nam zapewnić całkiem okej przychód, żeby stworzyć dużą armię. Nie spodziewałem się, że Australia, która poprawi relacje, od tak wypowie nam wojnę po 30 turach, ale no przeliczyłem się. Dobra, na szczęście sam starałem się przygotować do wojny z nimi, więc tutaj coś mam, ale nadal mają te 3000 jednostek, wygląda strasznie. Raport z frontu. Udało nam się zatrzymać pochód przeciwnika w paru miejscach, w paru miejscach też zajęliśmy coś. Tutaj udało nam się połączyć nasze terytorium Emu. Na północy nie mamy za bardzo jednostek. Na razie głównym planem jest zająć południe i zdobyć jak najbogatsze prowincje i starać się zabić jakoś ekonomię Australii. Cholera, wychodzimy na minus. Dobra, musimy zająć więcej, <laughs> potrzebujemy więcej terenu. Z daleka wygrywamy tą wojnę, ale ja nadal boję się, że Australia ma gdzieś jakieś zgrupowania wojsk, o których nie wiem. A może to moja paranoja? Kontynuujmy walkę.
No niestety nasze wojska EMU na północy napotkały przeważające wojska australijskie i no, <clears throat> przegraliśmy tą bitwę. Za to na południu nasza ofensywa idzie całkiem, całkiem. Oj, oj. Oj, oj. Dobra, udało się zająć prawie całe południe, ale oni na północy zrobili całkiem duże przebicie, ale tutaj nigdzie nie mogą rekrutować wojsk, więc staram się ich po prostu odciąć od wojska i tyle. Cały czas muszę zająć Tanzanię, ale ja mam ważniejsze problemy na razie. Ta decyzja najprawdopodobniej uderzy mnie potem w jajca, ale chuj w to. Dobra, to może źle wyglądać na mapie, bo straciliśmy kontrolę nad prawie całym zachodem, ale oni tutaj mają tylko po jakieś 10 jednostek na prowincję, więc teraz musimy po prostu wygrać ten konflikt, gdzie oni walczą taktykami partyzanckimi. Rozpoczynam rajd na północ. Jak to się nie uda, to ja nie wiem. Ale rajd na północ ma tylko odwrócić uwagę przeciwnika od naszego desantu na Tasmanię. Ta bitwa, mimo tego, że walczyło tu z 200 osób, była kluczowa dla odbicia tego frontu. Chyba cała ich armia się wykrwawiła. Oj, chłopaki nie wiedzą, że tutaj jest duże zbiorowisko wojsk EMU. Teraz trzeba odizolować ten rozlew wojsk australijskich, które tutaj się wydarzył. I mamy już, tutaj mamy nowych rekrutów, tutaj przetransportujemy wojsko. Teraz przeciwnik z centrum Australii przeniósł się na zachód jej. To jest, szczerze czuję się teraz już, jakbym bardziej walczył w Wietnamie i jestem amerykańskim dowódcą dowiadującym się o tym, że jakaś wioska po drugiej stronie Wietnamu jest podejrzana i teraz trzeba tam wysłać wojsko. Dobra, udało się okrążyć wojsko przeciwnika. Nawet nie wiem, czy tam jest ktokolwiek, ale udało się okrążyć ostatnie terytorium przeciwnika na kontynencie, bo nasz desant na Tasmanię, lekko mówiąc, się nie udał. Nie wiem, dlaczego teraz Australia chce poprawić z nami relacje. Oto jest ten moment, w którym 2500 ptaków emo ma szansę wywalczyć niepodległość dla swojego własnego państwa. Czy im się to uda? Rząd australijski desperacko broni swoich ostatnich posiadłości w Tasmanii. Ale czy ich żołnierze poradzą sobie z przeważającą ilością emu? Niestety nie. Niestety dla Australii, dla nas całkiem stety. I możemy po prostu chyba zająć całą tą wyspę, nie? Wow, udało nam się. Nie wiem, dlaczego gra nawet nie wykrywa, że wygraliśmy scenariusz, ale okej. Wow, nasze ultimatum było tak żałosne, że <laughs> nawet nasz puppet własny go nie zaakceptował. Dobra, nasze drugie ultimatum na szczęście zadziałało i EMU obecnie kontroluje całą Australię.
Trzeci i ostatni scenariusz, który posiada tylko dwa państwa, to amerykańska wojna domowa. Mimo tego, że Konfederacja jest technicznie underdogiem, to nie będę nią grał, bo jest po prostu cringe'owa. Swoją drogą dobrze, że mamy zachodnie wybrzeże i chyba oni nie będą w stanie się tam dostać, a więc mamy tak naprawdę zabezpieczony taki mini bank. Ale chętnie ufortyfikowałbym Waszyngton, ponieważ to już nie jest wróg u bram, to już wróg jest pod naszymi drzwiami. I nauczony też wcześniejszymi doświadczeniami, ja już się nawet nie bawię w jakieś rozbudowywanie ekonomii, to trzeba po prostu robić armię i czekać. Oho, zaczęło się. Dobra, zdałem sobie sprawę, że na zachodzie naszego państwa nie mamy takiej armii, która zrobi element wow na przeciwnik. Okej, być może przeciwnik dokopał się do Kalifornii. I oto jest atak Konfederacji na naszą prowincję, który rozpoczyna amerykańską wojnę domową. Przeciwnik zaatakował Hagerstown, które dzielnie obroniło się przed południowym najeźdźcą. A teraz musimy przeprowadzić kontratak i zjednoczyć nasze państwo pod jednym banerem. Waszyngton też dzielnie się broni. Nasza stolica pokazuje, że Stany Zjednoczone będą dzielnie broniły swoich praw i swoich obywateli przed niewolnictwem i tego typu sprawami. Absolutnie nie wiem, gdzie są te sławetne jednostki Konfederacji, tych dobrze wyszkolonych żołnierzy, ponieważ na razie każdy ich atak odbił się ode mnie. To jest autentycznie najpiękniejsza prowincja, jaką widziałem w grze strategicznej. To jest po prostu prostokąt. Oho, wywołałem wilka z lasu. No powiem tak, na razie nasi południowi koledzy się trochę nie starają. Oho, chyba się szykuje jakaś wielka armia. Dobra, szczerze mówiąc, nawet nie chce mi się czekać, aż oni zrobią tę swoją wielką armię, jak tak o tym myślę, więc po prostu się w nich wpierdolę. Okej, dobra, śmiałem się, śmiałem, ale oni naprawdę tutaj mają wojsko. O kurwa. Dobra, 20 tysięcy w pożyczkach, elo! Panowie, jest El Paso. Ja tutaj widzę Breaking Bad reference. Nie no, na mapie to my wygrywamy tą wojnę. O kurna. Nawet tutaj mają dużą armię? Dobra, być może zbyt dużo się naśmiewałem z moich południowych kolegów i zamiast po prostu brać sprawy w swoje ręce, no i oni teraz wzięli sprawy w swoje. A więc co, no przeprowadzamy zmasowany kontratak na całym froncie. Dobrze, nasz kontratak był wspaniałym sukcesem. Niestety tylko prawie na całym froncie udało nam się osiągnąć całkowite przebicie. W paru miejscach nas zatrzymali, ale tutaj mamy nasz breakthrough tutaj. Waszyngton jest atakowany! Waszyngton jest atakowany! Waszyngton się obronił! Ale chyba będziemy musieli ruszyć dupę z Waszyngtonu, jak tak o tym myślę. Albo i nie, po prostu wezmę kolejną pożyczkę. Wow, to naprawdę była niesamowita bitwa.
Chyba przejdzie do historii. Swoją drogą w Little Rock. A my z tego jednego materiału ciekawe historie wiemy, co się w Little Rock działo. Gdzieś tu jest tysięczna armia, niestety zapomniałem, gdzie jest. Bo myślałem, jaką przemowę na miejscu Lincolna bym wygłosił po wygraniu tej wojny. Nie wiem, przeciwnik tu chce chyba jakiś Gettysburg zorganizować, ale no nie wiem, no. Błagam, obrońcie się, panowie, to jest ich tylko 70 więcej, róbcie psiu, psiu. Nie wiem, ktoś musi mieć tam Gatling Guna, nie? Dobra, wyszliśmy na zero. Nie damy sobie napluć w twarz przeciwnikowi. Nie możemy przeciwnikowi dać zająć Waszyngtonu. Szczerze mówiąc, trochę kusi, żeby zrobić YOLO Rush na stolicę przeciwnika i żeby się flexować tym, że ją zająłem. Dobra, chuj, robimy to. I co, frajerzy? Panowie! Panowie! Niewolnictwo nie jest cool. No, ucieka nam stak konfederatów. Oho, dobra, tutaj jest opór przeciwnika. Rozpoczynamy operację, rozpoczynamy operację. O mój Boże, nazwali miasto po grze z Roblox. Jakim cudem, pomimo tego, że zajęliśmy tyle terenu, mamy tylko 66% war score? Do podbicia pozostało tylko najstraszniejsze miejsce na ziemi. Miejsce tak straszne, że nawet DJ Palasite tam nie pojechał. Najgorsze jest to, że ja nie wiem, jak zatrzymać tego pushu, bo wszystkie moje jednostki są <laughs> no nie tu, gdzie trzeba. Może na przykład gdyby się nie rozdzielili i wyłapali nasze wszystkie pojedyncze armie, mając przewagę liczebną, może by to wygrali, ale no obecnie wszyscy są 7 metrów pod ziemią. W dniu 23 listopada 1867 nasze trzy armie są tuż, tuż, tuż przy Miami i przy Port Saint Lucille. Gdy wejdziemy do tych dwóch prowincji, zakończymy amerykańską wojnę domową i zjednoczymy Stany Zjednoczone. No, musimy rozstrzelać tylko 29 osób i tyle. W całej wojnie zginęło 60 tysięcy ludzi. Konfederacja straciła 7 tysięcy punktów ekonomii na południu, ale i tak wyszli lepiej niż w rzeczywistości, bo nie chciało mi się używać taktyki spalonej ziemi. Wojna trwa zaledwie rok. A skonfederowane Stany Ameryki zostały rozwiązane i zaanektowane przez Unię. A z końcem Skonfederowanych Stanów Ameryki dobiega koniec tego odcinka. To był Bill Brama, życzę miłego dnia. Pa pa.